51. sesja Rady Miejskiej dobiegła końca. Najważniejszymi omawianymi tematami według radnych były te związane z wandalizmem i budżetem.
Skupiłam się na elemencie wandalizmu, a za swoją wypowiedź dostałam ocenę 3- od pana prezydenta.
Dlaczego?
Dlaczego? Nie wiem, ponieważ może pan prezydent źle zrozumiał, o co chodziło w mojej wypowiedzi. Myślałam, że to jest wypowiedź, za którą dostanę pochwałę, ponieważ zwróciłam się w tej wypowiedzi z apelem o przypomnienie mieszkańcom, a że i w jaki sposób walczyć z wandalizmem, jakie są cele, idee programu Tarcza, że ta nazwa została zapomniana, że nie kojarzy się właśnie z wandalizmem, a że likwidowane są u nas w mieście ławki ze względu na wandalizm, czy stoliki, ponieważ są niszczone i miasto mówi, że nie będzie robić nowych, ponieważ szkoda pieniędzy. Zwróciłam się z apelem do Młodzieżowej Rady Miasta, żeby prowadziła pogadanki w szkołach, warsztaty z młodzieżą na temat wandalizmu, do pani naczelnik, pani Ireny Wojtanowicz-Stadler, żeby opracowała z policją jakieś materiały edukacyjne na temat przeciwko wandalizmowi. Zwróciłam się do rodziców, opiekunów, dziadków, żeby pokazywali najmłodszym, jak walczyć z wandalizmem, czego nie robić. I wydawało mi się, że ta moja wypowiedź jest taka pozytywna, jako apel, żeby przypomnieć założenia tarczy, szczególnie założenia dotyczące wandalizmu. No niestety skupiło się to, że kwestionuje działania policji w mieście. Szczególnie pan prezydent rozwinął ten temat a propos bezpieczeństwa, o którym się nie wypowiadałam. Ale myślę, że wandalizm w naszym mieście ma się dobrze i trzeba coś z tym zrobić.
Dwa punkty. Pierwsze, ten, który był na samym końcu, czyli bezpieczeństwo mieszkańców. To powinno być właściwie na każdej sesji mówione o tym, że to bezpieczeństwo jest najważniejsze, żeby mieszkańcy w mieście czuli się bezpiecznie. Jak rozmawiamy na temat bezpieczeństwa, to powiedzmy sobie, ilu ludzi, tyle głosów w tym temacie. Jedni chwalą, jedni mówią, że nie. Ważne, żeby przeszło się w miarę spokojnie. Druga to jest sprawa budżetu. Budżet, który moim zdaniem, te poprawki, które są złożone do budżetu, wyraźnie wskazują, że rozpoczęła się kampania wyborcza. Ja odbieram osobiście, że te propozycje, które są tam włożone, to są nic innego, tylko pokazywanie mieszkańcom, kto tu dba o kogo i jak. Czyli innymi słowy, nie dało się do tych przez te 5 lat prawie ruszyć sprawy dworca, nie dało się w sprawie Szczakowskiej. Teraz nagle się znajdują pieniądze, nagle będziemy koło tego chodzić, a jaki będzie efekt, to zobaczymy po wyborach.
Były sprawy dotyczące budżetu, sprawy dotyczące Wynagrodzeń, no, sprawy dopłat, dodatkowych pieniędzy dla policji, sprawa strategii na lata 2030+, więc bardzo wiele spraw, zwykle, jak to zwykle na sesji, są ważne sprawy, które dotyczą mieszkańców Jaworzna i które decydują o tym, jak będzie funkcjonowało miasto w najbliższej przyszłości.
Sesja odbyła się po raz 51. Niektórzy radni uwypuklają, co mogłoby się zmienić, aby prowadzone sesje były lepsze.
Na pewno dopuścić mieszkańców do zabierania głosu. Tego mi bardzo brakuje, żeby pod koniec sesji mieszkaniec, który siedzi tutaj na przykład 3 godziny, miał prawo zabrania głosu. Tego mi najbardziej brakuje. Mam nadzieję, że to się zmieni.
Statut musi być moim zdaniem poprawiony, musi być możliwość znalezienia się miejsca na sesji, żeby ludzie, którzy przychodzą, mieli prawo się wypowiedzieć w formie tu na sali. Ja wiem, że wszyscy będą odbierać, że niektórzy traktują wypowiedź na sesji jako pewnego rodzaju autoreklamę. No ale tak jest na całym świecie. To nie tylko w Miejskiej Radzie w Jaworznie ktoś tak próbuje robić, tak jest w Kongresie Amerykańskim, tak jest w Sejmie w Polsce, tak jest w różnych innych gremiach. Nie wiem, dlaczego my to traktujemy jako coś złego i że no, będziemy to tępić. Uważam, że taka właśnie autoreklama pokazuje wyborcom, na kogo należy głosować.
Najbliższa sesja Rady Miejskiej odbędzie się w marcu.